Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, mamy Warface grę, jest nowa aktualizacja w grze, całkiem inny trochę wygląd. No, możemy zauważyć, że się zmienił troszkę czat, jest schowany, jak dla mnie to jest na minus, że czat jest schowany, bo nie widać, kto na przykład napisał do nas i tak dalej na czacie. Dodatkowo mamy tutaj, to jest ogólnie to, co widzimy na początku. Mamy selekcję P V E, P V P, operacje specjalne i rozgrywki rankingowe. No, tutaj na górze mamy pasek. Może przejdźmy. No, jeżeli chodzi tutaj o wygląd trybów, za dużo się nie zmieniło, jedynie co nie widać, to nie widać czatu. To jest minus, bo jak ktoś do nas napisze, ktoś będzie coś od nas chciał, to możemy tego nie zauważyć. Lista znajomych też tutaj się znajduje. W P V P tak samo, tutaj raczej się nic nie zmieniło, oprócz tego, że są puste pola wszędzie. Operacje specjalne, jest nowa operacja specjalna, raczej to jest operacja specjalna dla nowych graczy i rozgrywki meczów rankingowych, no tutaj też nic się za bardzo nie zmieniło. Mamy za to coś nowego jak Battle Pass. Wcześniej też były Battle Passy, ale trzeba było przechodzić na stronę internetową. Teraz mamy to w grze, można odblokować różne przedmioty, skórki do broni, a także same bronie. W tym przypadku w tym Battle Passie. Jeżeli przejdziemy w sekcję ekwipunek, no to w zasadzie tutaj się tylko tło zmieniło i to, co mieliśmy wcześniej po prawej stronie, mamy po lewej stronie, czyli statystyki związane z brońmi. Wcześniej już to było w innej aktualizacji, ale może niektórzy nie wiedzą. Jest coś takiego jak selekcja karty w kariera i tutaj możemy w zasadzie wygrać bronię, zbierając odpowiednią ilość kart, a za ten nóż dokładnie pięćset kart trzeba zdobyć dzięki temu, dzięki nowemu Battle Passowi, który jest w grze obecny. Oczywiście ten stary Battle Pass jest dostępny, to jest Battle Pass Samuraja bodajże, on się za niedługo kończy. Bronie i tak dalej, karty trzeba zdobyć, później jeżeli zdobędziemy daną tak jakby blueprint do wytworzenia danej broni, trzeba ją stworzyć i stworzenie danej broni kosztuje już dolary, no w tym przypadku trzydzieści tysięcy dolarów, żeby wytworzyć sobie nożyk do chleba. W klanach się nic nie zmieniło, jest coś takiego jak usługi, ale tutaj też nic nowego nie ma.
Otwiera się dodatkowe okno, tak jak było to wcześniej. Mamy przycisk menu, gdzie możemy sobie skrzynki z wiadomościami przeczytać. Zazwyczaj to są wiadomości z gry, czyli że otrzymaliśmy dodatkowy przedmiot. I tyle, jeżeli chodzi o zmiany wyglądu w grze, jeżeli chodzi o interfejs gracza, bo jak załączymy grę, to w zasadzie wygląda tak samo, nic się za bardzo nie zmieniło.
No i dodatkowo jeszcze tutaj mamy na stronie Warface'a promocję, nazywa się to Dzień Pirata, czy no, Dzień Piratów.
Do wygrania mamy różne przedmioty, między innymi bryloczki, ale także mamy do wygrania belki, odznaki i inne takie rzeczy. Stronę Wam podam w linku. Możecie na stałe wygrać właśnie bryloczek do broni, granatnik Laseda i Glock osiemnaście C oraz tasak do mięsa. To już można sobie odbierać za pomocą tego Claim the Gift. Właśnie tutaj jest ukazane, jak wyglądają te bryloczki w broni, bo są kilka bryloczków. Nie do każdej broni można zamontować ten bryloczek. Broń musi mieć wyposażony odpowiedni taki uchwyt do tego bryloczka, więc to nie jest yy, dla każdej broni. Jeżeli wykonamy tam odpowiednie zadania, czyli na przykład ukończymy misję P V E i to na normalnym poziomie, nie musimy na trudnym jechać, no to możemy tutaj też skiny wygrywać do broni różnego rodzaju. Tutaj do Glocka, tutaj skin, a nie, tutaj nawet ten broń na piętnaście dni, tak samo tu broń następna na piętnaście dni, ogólnie to broń na piętnaście dni, jeszcze dodatkowo możemy wygrać odznakę pirata i belki. No i tak to właśnie wygląda na dzisiejszy czas w Warface'ie, a ja myślę, że się z wami pożegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.